Nie miałem pomysłu na odcinek, więc myślę sobie, a może nagram DSJ. Także jest. Cześć, ja jestem Szkaradny i witam was na kanale, na moim kanale z DSJ4. Nie jestem dobry w tą grę, muszę przyznać, że nie jestem dobry w tą grę. I nie jestem, znaczy coś umiem skakać, ale nie jestem aż tak dobry, jak może myślicie w tą grę. Nie jestem aż tak dobry, jak na przykład inni youtuberzy, co nagrywają tą grę. Ale to trzeba mieć do niej zapału i trzeba mieć wyczucie, a przeważnie trzeba sobie ustawić jeszcze w ustawieniach czułość myszki do skoku. Ale mi naprawdę nie idzie w tej grze. I co? Ja zachęcam was do subskrypcji, zostawcie dzwoneczek na dole i żeby was nie ominęły inne filmy. I zostawcie komentarz, lajka dla zasięgu i tym jeszcze mnie bardziej wspieracie. Dobra, jesteśmy w willach HS 98 metrów. Jest to mała skocznia, bo naprawdę ja nie umiem skakać w tej grze, a tym bardziej coś w nią grać. Znaczy grać w nią umiem, ale skakać tak mi nie idzie zbytnio w tej grze. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. No nie. To nie to. Mi się zdaje, że ten odcinek się będzie nazywał Jak nie skakać w DSJ4. Boże, żenada. Znaczy, niektórzy umieją skakać w tej grze lepiej, niektórzy gorzej. To zależy jeszcze, ile grasz w nią. Znaczy, ja gram w tą grę mało, przeważnie do niej praktycznie nie wchodzę. Jak już tak, to mam odcinek nagrać, bo nie mam pomysłu na sam, <laughs> bo... No i skaczę jako ostatni w willach. Jako taką gra mi się podoba, dostała aktualizację niedawno. No nie, nie jest to. Nawet się nie zakwalifikowałem. Wybiorę sobie więcej skoczni. Skocznie. Może skoczymy sobie na Mamuciej, na Harrachowie. Jestem już na Harrachowie. To jest mamucia skocznia, ma 205 metrów.
Ja nawet do punktu K nie doleciałem, ale dobra. Oczywiście jestem w trzeciej i ostatniej, jestem w ostatniej trójcy. Znaczy w sumie czwarty byłem. Skocznię możemy sobie wybrać jeszcze jakąś. No w Sapporo i Planice tam, żeby było troszkę skoczni, bo to jest żenada. Dobra, jesteśmy teraz w Harrachowie. 205 metrów. No prawie do punktu K doleciałem. No. Jako tako może mi idzie w tej grze. No i nie dostałem kwalifikacji, naprawdę. Ta gra czasami mnie dobija. Psychicznie. To też zależy od ilu punktów. W kwalifikacjach się przynajmniej punkty. Znaczy metry też się liczą, ale to bardziej punkty. Noty się liczą bardziej. Belka 12, Sapporo 134 metry i Japonia. Nie było tematu. Nie dostałem się nawet. To jest naprawdę już. No i Planica, ostatnia skocznia. Nie miałem naprawdę pomysłu na odcinek, więc włączyłem sobie DSJ i nagrywam już tu od... Znaczy dobry profil lotu miałem, gdybym jeszcze to troszkę utrzymał bardziej i dłużej, no to bym może jeszcze jakoś to mógł jeszcze jakoś to przekształcić w dłuższy lot, ale no to już koniec. Może sobie inną skocznię wybiorę. Może dajmy w Lillehammer 100 metrów. Dobra. 26 skaczę. Możecie pisać w komentarzach, czy chcecie w DSJ na przykład karierę zawodnika, ale to troszkę może z czasem. Od zera do jumpera.
Może od nudziarza do narciarza. No to taki 6-minutowy odcinek może wam się podobał. Bardziej z tego odcinka to jakaś beka była, bo naprawdę skakać, no tutaj jest akurat taki silnik, że to jest, muszę troszkę poćwiczyć. Także dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jak nie umiem skakać. Także nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji i komentarzu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.